Patrzcie, znalazłam jeszcze jeden super ranking, więc robimy Glossy Lips. Lubię, aczkolwiek nie zawsze, więc damy na takie piąte miejsce, będzie ok. O nie, only, to znaczy jakby było w środku jeszcze dodane na przykład jakaś różowa, matowa szminka, byłoby ok, a tak szczerze mówiąc, no dziesiątka niestety, no nie. Ombre jest super, ale nie takie kolory. Nie wiem, czy to chodzi o wszystkie kolory, czy tylko właśnie o te ombre, bo to jest takie, no, dziwne, więc ósemka. Będziemy myśleć, że to tylko właśnie o tym. O, to wygląda mega fajnie. Mega fajnie, więc dałabym na szóstkę. Niech będzie na szóstce. Co to jest? 9. Ktoś tak chodzi? O, to jest spoko, ale 7. No nie. No po prostu no nie.